Witajcie.
Cześć.
W podróżowaniu najważniejsi są ludzie, tych, których się spotyka, ale też tych, których nie znamy, których odwiedzamy. I dzisiaj chcemy Wam przedstawić bardzo ciekawą historię, która wiąże się z naszą wizytą na Ukrainie. Z Ukrainy wróciliśmy na początku tygodnia, także parę dni, dosłownie parę dni temu. I w jednym z vlogów odwiedziliśmy krzyż Stanisława Vincenza, który był związany z Bystrecem, z Huculszczyzną, wychowywał się tam. A dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na Salwatorze i chcemy odwiedzić grób Stanisława Vincenza, który właśnie tutaj jest pochowany. A co nas zainspirowało do tego? Mianowicie dostaliśmy wiadomość, komentarz pod filmem, gdzie szukamy krzyża od wnuczki Stanisława Vincenza. Dorenda wam przeczyta.
Bardzo dziękuję za wycieczkę wirtualną. Też bym chciała przyjechać, żeby zobaczyć krzyż mojego dziadka. Pozdrawiam z Jerozolimy. Ania Vincenzowna, wnuczka Stanisława Vincenza, córka Andrzeja Vincenza.
I właśnie to jest nasza inspiracja, ponieważ dwie ciekawe historie się po prostu w jakiś sposób zazębiły. Nasza historia z, z, z tym, że właśnie szukaliśmy krzyża, z historią Stanisława Vincenza i, i właśnie z tym, z komentarzem, który dostaliśmy od wnuczki. Także zaraz poszukamy grobu. Ja nie wiem, gdzie on jest. Myślę, że ten cmentarz nie jest bardzo duży, że uda nam się znaleźć.
I przy okazji mamy fajny spacer.
Przy okazji też wy będziecie mogli zobaczyć, gdzie jest pochowany Stanisław Vincenz. Oczywiście na cmentarzu jest kilka też znanych osób pochowanych, między innymi jeśli chodzi o literatów, to Stanisław Lem, a jeśli chodzi o świat filmowy, czyli bardziej z tym, którym my się łączymy, to Andrzej Wajda. W Bystrecu na Skarbach, gdzie znajduje się krzyż Stanisława Vincenza, tak jak wam pokazywałem we vlogu, jest tabliczka w języku polskim, ukraińskim i w hebrajskim lub w jidysz. Tego nie jesteśmy po prostu pewni, ale zastanawialiśmy się, dlaczego w jidysz, czy tam w hebrajskim. I ja doczytałem się takiej informacji, że Stanisław Vincenz y, uciekał wraz ze swoją rodziną właśnie z Bystreca przez góry, przez Czarnohorę na Węgry, gdzie mieszkał około sześciu lat i było to, o ile dobrze pamiętam, od roku czterdziestego do czterdziestego szóstego. I między innymi wtedy prowadził swoją działalność literacką, ale zajmował się też pomocą Żydom. I ta pomoc, którą włożył ze swojego serca, zaowocowała tym, że został odznaczony orderem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata, właśnie który jest przyznawany przez rząd
Yad Vashem, a ten przez Izraelu.
Tak, przez rząd Izraela, więc prawdopodobnie też dlatego w związku z tym odznaczeniem była jedna kolumna tekstu w języku jidysz lub hebrajskim.
Jakby ktoś chciał odwiedzić grób, to, to bardzo łatwo trafić. Znaleźliśmy od razu od głównego wejścia idziemy, od wejścia idziemy główną alejką, pierwszą w prawo i prawie na koniec jest tutaj taki krzyż i tu kręcam w lewo.
Okazuje się, że oprócz Stanisława Vincenza tutaj też spoczywają Irena Vincenzowna, czyli jego żona, i Andrzej Vincenz. A to jest ojciec tej pani Ani, która napisała komentarz pod filmem o krzyżu Vincenza. A szkoda, że ta pani Ania mieszka w Jerozolimie. Szkoda, że nie wiedzieliśmy, bo byliśmy w Jerozolimie yy, no, jeszcze całkiem niedawno, tej wiosny. To moglibyśmy się spotkać, pewnie opowiadałaby jakieś ciekawe historie o dziadku. No, może przy następnej okazji się uda. Powiem jeszcze trochę o, o Stanisławie Vincenz, żebyście w ogóle wiedzieli, o kim cały czas mówimy. On się y, większość swojego dzieciństwa spędził w Kryworówni na Galicji y, i miał tam, już wtedy uczył się języka Huculu, Hucułów, rusińskiego, bo miał huculską nianię. Y, a później też, też tam mieszkał tam w, w Bystrecu, gdzie byliśmy. On w ogóle znał dużo języków, był bardzo inteligentny człowiek, skończył chyba pięć studiów w uniwersytecie. No, no i główne jego dzieła literacka to była Na wysokiej Połoninie, w którym opisuje e, życie w tych rejonach i, i on bardzo lubił te, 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 te rejony, tak jak w sumie i my, i, i za to go lubimy, choć sami nie znamy.
Słuchajcie, żegnamy się z wami. Jakbyście byli kiedyś w Krakowie, wpadnijcie tutaj na Salwator. To jest naprawdę przeurocze miejsce. Cmentarz jest położony na wzgórzu, tuż obok, idąc jakby tą główną aleją Waszyngtona, jeszcze może kilometr dalej dojdziecie do Kopca Kościuszki, gdzie zaczyna się też taki bardzo fajny las, który dalej można się dostać pod krakowskie zoo, jeszcze kawałeczek dalej pod Kopiec Piłsudskiego, także to są bardzo fajne rejony. Myślę, że taką wycieczkę też kiedyś dla was zrobimy. A co mogę powiedzieć? No, zachęcam. Będziecie, przyjdźcie.
Fajnie w ogóle, że udało się, że te historie tak się z nami splotły. Ja bardzo bym kiedyś chciał usłyszeć, może uda się kiedyś spotkać z panią Anią, z wnuczką Stanisława Vincenza, usłyszeć jakieś historie od niej. Może będzie ku temu taka okazja. Fajnie by było. Słuchajcie, tymczasem my się z wami żegnamy i zapraszamy was jutro na live'a, którego chcemy przeprowadzić o dwudziestej pierwszej, czyli niedziela, godzina dwudziesta pierwsza. Do zobaczenia.